Zapomnij o grzybicy. To skuteczna domowa metoda, dzięki której zaoszczędzisz na drogich wizytach. Grzybica paznokci to niestety częsty problem. Jednak ten domowy sposób uratuje Twoje stopy. Pierwszy bardzo ważny składnik to goździki. To niezwykle silny, naturalny środek o działaniu przeciwgrzybiczym, antybakteryjnym i przeciwzapalnym. Zawiera eugenol, który dodatkowo wspomaga regenerację. Dodaj 2 łyżki goździków do młynka i zmiel je na drobny proszek. Następnie przesyp całość do czystego słoika. Teraz dodaj 100 ml oliwy z oliwek. Oliwa nie tylko nawilża i zmiękcza skórę, ale też pomaga przeniknąć aktywnym składnikom głębiej w paznokieć. To naturalny nośnik, który wspiera działanie goździków i przyspiesza regenerację płytki paznokcia. Przygotuj garnek i wyłóż go kuchennym ręcznikiem, aby słoik nie dotykał bezpośrednio dna. Włóż słoik z mieszanką i zalej wodą do połowy jego wysokości. Gotuj całość przez około 15 minut na małym ogniu. Gdy mikstura ostygnie, przecedź ją przez sitko do czystego pojemnika. Tak otrzymasz domowy, naturalny środek na grzybicę. Stosuj roztwór 2 razy dziennie. Twoje stopy ci za to podziękują.
Nałóż goździki na dłonie i zobacz, co się stanie. Nie poznasz własnych rąk. Weź sporą garść goździków i rozdrobnij je za pomocą blendera lub młynka do kawy. Wsyp rozdrobnione goździki do garnka i zalej je 200 ml wody. Dodaj 2 łyżki oleju kokosowego i włącz kuchenkę. Podgrzej miksturę, ale nie musisz jej gotować. Dzięki zawartości garbników goździki potrafią zahamować proces starzenia się skóry. Mają działanie przeciwutleniające, co blokuje rozwój wolnych rodników. Podobne właściwości ma olej kokosowy. Goździki wpływają na regenerację skóry, oczyszczając ją z toksyn i wzmacniając naczynia krwionośne. Kiedy mikstura się podgrzeje, odcedź ją do naczynia i pozostaw do ostudzenia. Przelej do pojemnika ze spryskiwaczem. Olej z goździkami zmniejsza podrażnienia i pomaga zachować zdrowy wygląd skóry. Stosując go na dłonie, na twarz lub na inne miejsca na skórze, dodatkowo chronimy się przed insektami. Dbając o naszą skórę, jednocześnie zapewnimy jej ochronę przed pluskwami, komarami, pchłami czy pająkami. Wystarczy spryskać skórę rąk i wmasować. Stosuj na dłonie, twarz i skórę. Stosowanie tej mikstury rozluźnia i łagodzi napięcie mięśni. Zmniejsza stres. Stosowanie tej dwuskładnikowej mikstury ma wiele cennych zastosowań. Jak kończy mi się buteleczka goździków z olejem kokosowym, od razu przygotowuję kolejną. Każdy pyta o sekret mojej skóry.
To naturalna mieszanka na wypadające włosy. Twoje włosy będą rosły jak nigdy dotąd. Nie przepłacaj w sklepie za drogie produkty. Przygotuj patelnię i zacznij dodawać składniki. Na początek świeże gałązki rozmarynu wzmacniają cebulki włosów i przyspieszają ich porost. Następnie dodaj biały sezam, bogaty w witaminy E i B, który odżywia włosy i nadaje im naturalny połysk. Kolejny składnik to łyżka czarnuszki. Hamuje wypadanie i wspiera odrastanie nowych włosów. Dodaj łyżkę kozieradki, która wzmacnia cebulki i chroni włosy przed łamliwością. Wsyp łyżkę siemienia lnianego, które intensywnie nawilża i wygładza włosy. Następnie dodaj łyżkę goździków. Pobudzają wzrost włosów i nadają piękny, korzenny zapach. Na koniec wlej szklankę naturalnego oleju kokosowego i gotuj całość przez 15 minut, aby składniki dobrze się ze sobą połączyły. Gotową, ostudzoną mieszankę przelej przez sitko i przełóż do czystego, zamykanego pojemnika. To domowy, naturalny olej na porost włosów. Stosuj go 2-3 razy w tygodniu, wmasowując w skórę głowy i pozostawiając na minimum godzinę. Już po kilku tygodniach zauważysz, że włosy przestają wypadać. Pojawiają się nowe włosy, a twoje pasma stają się gęstsze i mocniejsze. Kosmetyczka zdradziła mi ten sekret. Jedwabiście gładkie dłonie, jak po luksusowym zabiegu w salonie kosmetycznym. Zacznij od posypania dłoni cukrem. Jego drobinki złuszczają naskórek. Dodaj trochę kawy rozpuszczalnej. Dzięki niej skóra stanie się gładsza i bardziej jednolita. Wyciśnij sok z połowy cytryny prosto na cukier i kawę. Cytryna nada dłoniom ładniejszy wygląd i pomoże wyrównać koloryt. Na końcu dodaj odrobinę pasty do zębów, która sprawi, że wszystko dobrze się połączy i zadziała dokładniej. Masuj tę mieszankę okrężnymi ruchami przez kilka minut, szczególnie tam, gdzie dłonie są bardziej szorstkie lub zabrudzone. Daj jej chwilę, żeby dobrze się rozprowadziła i zrobiła swoje. Taki domowy peeling możesz wykorzystać również w innych miejscach, gdzie potrzebujesz gładszej powierzchni i bardziej jednolitego koloru. Wystarczy stosować raz w tygodniu, żeby cieszyć się efektami i ładnym wyglądem dłoni. Dodaj limonkę do kremu Nivea. Dzięki niej zyskuje on właściwości porównywalne do luksusowych kosmetyków. Choć ten przepis brzmi dziwnie, to gwarantuję, że sama zaczniesz tak robić. Limonka ma wiele zastosowań w domu i zdrowiu. Cytrusy są bogate w witaminy i minerały. Witamina C zawarta w limonce ma działanie antyoksydacyjne i rozjaśniające.
Stymuluje również produkcję kolagenu. W połączeniu z kremem Nivea tworzy produkt, który zaoszczędzi sporo Twojego czasu i pieniędzy. Do połowy opakowania niebieskiego kremu Nivea dodaj około jednej małej łyżki soku z limonki. Następnie dodaj 2 łyżki sproszkowanego mleka, które zawiera naturalny kwas mlekowy. Działa nawilżająco oraz złuszczająco. Całość dokładnie wymieszaj. Do mieszanki dodaj również niecałą małą łyżkę wazeliny. Wazelina zatrzymuje wilgoć w skórze, dzięki czemu staje się ona bardziej nawilżona i elastyczna. Całość wymieszaj. Połączenie tych trzech składników tworzy super kosmetyk. Taka maseczka jest już gotowa. Nałóż maseczkę na zmarszczki lub suche miejsca na skórze. Wykonaj delikatny masaż i zostaw maseczkę na około 20 minut. Regularne stosowanie poprawia strukturę skóry, nadając jej świeży i młody wygląd. Taka maseczka posłuży Ci na wiele zastosowań. Polej dłoń Coca-Colą. Pokażę Ci, co zrobić, żeby stworzyć ulubiony produkt na co dzień. Będziesz zaskoczony efektem. Weź mydło i zetrzyj całą kostkę na tarce. Przygotuj patelnię i wrzuć na nią starte mydło. Zalej je Coca-Colą. Powinna przykryć wiórki mydła. Podgrzewaj całość na średnim ogniu, cały czas mieszając, aby mikstura się nie przypaliła. Zobaczysz, co cudownego może z tego powstać. Nigdy nie pomyślałbyś, że te składniki można mieszać razem. Gdy wszystko na patelni się rozpuści, zdejmij patelnię z ognia i przelej miksturę do szklanego pojemnika. Poczekaj kilka minut, aż miksturę ostygnie. Po tym czasie powstała mieszanka jest genialną maseczką. Nałóż na skórę i pozostaw na kilkanaście minut. Taka maseczka stymuluje krążenie krwi i nawilża. Stosuj regularnie każdego ranka lub na noc, a efekty Cię mile zaskoczą. Taka domowa maseczka działa lepiej niż wiele drogeryjnych produktów. Twoja skóra będzie Ci za to wdzięczna.